Ale to jest zenciak, jest to słuchajcie kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, tam na dole w tym momencie zostawiacie łapkę w górę. Szybko, szybko wszyscy tam. Musi być 500 łapek w górę, żeby był kolejny odcinek, także szybko to wbijmy. No i moi drodzy, wszyscy w tym momencie zasubskrybujcie oczywiście kanał z dzwonem i napiszcie w komentarzu miecz plus swój nick, to wtedy będziecie mogli brać udział w losowaniu na Swagera. Tylko pamiętajcie o sobie i właśnie tym lajku, no. Także oglądajcie do końca, ja się z wami żegnam i wbijajcie na zethc.pl, elo. Dobra, moi drodzy, dzisiaj będziemy prankować graczy. Moi drodzy, ja sobie zrobię tak parę mieczy generalnie i nazwę sobie Sharpness 1000. I słuchajcie, zobaczymy, co gracze na to zrobią, jak na to zareagują w ogóle. No bo słuchajcie, mi się zdaje, że mogą się na to nabrać nawet. Także słuchajcie, testujemy to i zaraz się widzimy. Dobra, moi drodzy, mamy miecz, słuchajcie, Sharpness 1000. A tak naprawdę jest to Sharpness 5. Jestem ciekawy, czy słuchajcie, gracze się na to nabiorą. Zrobimy sobie parę takich mieczy. I słuchajcie, napiszemy na czacie, kto chce miecz Sharp 1000. Dobra. Dobra, moi drodzy, to parę osób z tego widzę, co chce. Oczywiście wbijajcie, słuchajcie, na ZHC, jest to mega ważne, żebyście wbili. No bo słuchajcie, no jednak kurde, fajnie, fajnie, fajnie się gra i tyle, no. Jest w tym momencie 106 osób, także po tym odcinku ma być tutaj z 200. O, to będzie kozak. Dobra, ja wyłączam Vanisha, bo mam pewnie. Siemaneczko, mordeczko. Dobra, napiszemy do niego. Siema, chcesz miecz Sharp 1000? Dobra, wyłączymy sobie jeszcze ignorę. I słuchajcie, jestem mega ciekawy, czy będzie chciał. Dobra, chcesz, stary, chcesz? A jak ucieka w ogóle, jak ucieka, boi się, że go uderzę, patrz to. Patrz, boi się, że go uderzę, boi się, że go uderzę, bez kitu. Dobra, dajemy im to, czekajcie, dobra, zrobimy tak. Damy mu miecz. Patrz, patrz, ale on się boi w ogóle, on się boi mnie. Dobra, to czekajcie, może... Czemu on się mnie boi? <laughs> Myśli, że to jest serio Sharpness 1000, Boże, jak się nabrali w ogóle. Dobra, może komuś damy. Dobra, stary, rzucam ci. Proszę bardzo, miecz Sharpness 1000. O, on wziął, dobra. Dawaj, dawaj, nie go uderzy, tylko nie go uderzy. Uderz go, dawaj, uderz go, Michael. <laughs> Ty wyrzucił, dobra, dał mu ten miecz. Słuchajcie, napiszemy blacha, ale fajny, dobra, napisał, ale fajny. Ej, słuchajcie, w ogóle się nabrał na ten, wiedziałem, że się ktoś nabierze na to. Boże, co za kurde <laughs> nieogarnięci są. Smordeczko, gdzie na mordeczko, spoko. Spoko, spoko, dobra, słuchajcie, oczywiście zostawiajcie wszyscy łapki w górę, żeby być na bieżąco, znaczy, żeby ogólnie większy zasięg był tego filmu. A my, słuchajcie, tepamy się do następnej osoby, bo jestem mega ciekawy, kto by chciał jeszcze. Kostek, to nie myślę, że Kostka, siema Kostek. On jest tutaj na War PvP. Dobra, ej, damy mu ten miecz, damy mu ten miecz. I zobaczymy, czy będzie nim bił, słuchajcie, jestem ciekawy mega, czy będzie nim bił. Dobra, weźmy mu na razie Inc Kostek. Inc Kostek. I zabierzemy mu jego... Patrzcie, to ma ten miecz, ma ten miecz. Dobra, on będzie się... Ja założę się, że będzie się bił. Dziena! Dobra, dawaj, chodź tutaj, stary, bij się. Ej, on też się nabrał, Boże, patrzcie to, ma, no ma w eku tutaj miecz Sharpness 1000 i myślę, że to jest serio Sharpness 1000, a to jest tylko nazwa. Patrzcie, tepa się tam. Uwaga, co on zrobi teraz? I będzie się bił. <laughs> A to nie Sharpness 1000 Kostek, stary.
Patrzcie to, on serio to robi. Boże, co za... Jak można się na to nabrać, nie może. W ogóle jeszcze ten stary gracz blacha że mam miecz 1000 lamusy. <laughs> Mixter, dobra. Eluwa mordo, eluwa, może byś chciał stary taki mieczyk. Siema stary, masz tutaj mieczyk. Stary Sharpness 1000, serio ci mówię. Dobra, rzuciłem mu ten miecz i napisał pozdrawiam YouTube'a. Dobra, jestem ciekawy, czy fajny miecz? Spytajmy się, czy fajny miecz. I czy po prostu będzie go używał, bo jestem <laughs> mega ciekawy też tego. Bo jeżeli tak, no to troszkę rip, bo jeżeli pójdzie sobie bez seta, wiadomo, będę na odcinku, jasne. <laughs> Dobra, niech sobie zrobi screena, bo nie chce. Sojusz, sojusz. Dobra, słuchajcie, tepamy się jeszcze do jednej osoby. Dobra, Dawid, jest tu jakiś Dawid, siema stary, torcza weźmiemy, żeby tutaj troszkę rozświetlić. Siema stary, chcesz może Sharpness 1000? Chcesz może Sharpness 1000? Proszę bardzo stary, nie ma problemu. Proszę bardzo, dla ciebie tutaj miecz Sharpness 1000. <laughs> Cieszysz się, spytajmy się, czy się cieszy, dobra. Cieszysz się z tego miecza? Dobra, zobaczymy jeszcze, czy sobie podmienił w EQ na niego. Zobaczymy, czy sobie podmienił w EQ, bo jeżeli tak, to znaczy, że się nabrał. Okej, jednak chyba się nie nabrał. Jednak się chyba nie nabrał, chyba że po prostu ma tak w EQ, ale nie jestem pewny. Zobaczymy, czy będzie się z niego bił, ale jeszcze nikt nie zauważył, serio. Nikt jeszcze nie zauważył. Dobra, napiszę, będziesz zabijał na hita. Nie mów nikomu. <laughs> Szarpie, o nie, dobra, skapnął się stary, skapnął się. Dobra, masz za to stary premium case w takim razie, masz za to premium case, za to, że pierwsza osoba się tutaj skapnęła. Dobra, słuchajcie, tepamy się do Marcinek. Marcinek, elo Marcinek, elo stary, dobra, weźmy sobie tu parę torczy. On chyba ma awka w ogóle, on ma chyba awka, chociaż nie jestem pewny. Dobra, może go trochę potrolujemy, dobra. O nie, dobra, jest. Sprawa jest, bo dobra, go nie mam. Nie, nie ma sponsora na zawsze, jak mogłeś kupić sponsora na zawsze? Stary, masz tutaj miecz Sharpness 1000. Za to załóżmy, że za to masz Sharpness 1000. Cieszysz się, stary? Napiszemy, czy się... Nop. Co? A, to nie, dobra, to nie on. <laughs> Marcinek, stary, dobra, napiszemy stary, uważaj tylko, bo na hita zabijasz. Dobra. <laughs> Ej, w ogóle jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco właśnie z tymi odcinkami. Z dzwonem oczywiście. I napiszcie w komentarzu, czy wy też byście się nabrali, bo jestem ciekawy, czy właśnie wy też byście się nabrali. Także napiszcie. Dobra, jeszcze raz będziemy musieli napisać, kto chce mieć Sharpness 1000. Także spytamy się jeszcze raz. Okej, pierwszy był jakiś Dawidos. Dawidos? Tak, chyba tak. Dobra, jest tutaj ten ziomek. Siema stary, mam tutaj dla ciebie miecz Sharpness 1000, proszę bardzo. Proszę bardzo, tutaj miecz Sharpness 1000, <laughs> znaczy nazwą, ale nie musisz o tym wiedzieć. O, to jeszcze chciał mu podwalić, tak jeszcze chciał mu podwalić, ale zły człowiek w ogóle. Stary, patrz, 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 patrz. Sojusz mu pokazuje, sojusz mu pokazuje, dobra. Jestem ciekawy, czy będzie jego używać. Jestem mega ciekawy, czy w ogóle będą tego używać. Bo słuchajcie, w ogóle nazwany miecz to jest coś fajnego, mi się zdaje. <laughs> Tutaj Sharpness 1000, wiesz o co chodzi. Idziesz się bić i tak prankujesz ludzi i wow, <laughs> dobra, nie wiem, co chciałem tutaj powiedzieć. I dobra, może jeszcze się tepniemy do paru osób w ogóle, do jakiejś gildii, bo jestem ciekawy w ogóle, jak też gildie wyglądają. Także weźmiemy sobie kompas tylko. Okej, ej, kurde, co to jest za gildia? Love. Dobra, gildia Love.
Bardzo fajna, bardzo spoko, bardzo duża. No moi drodzy, fajna gildia, bardzo fajna, mi się podoba mega. Tylko że nie mają chyba, kurde, wejścia w podziemia. To już jest słabe, to już jest słabe, po prostu taka zwykła gildia. Mają fosę chyba, czy nie? Mają jakoś tu, a nie, jednak nie mają, dobra. Ale mają jakieś beczki chyba, tak mi się zdaje. Ale dość w sumie, czekajcie, może da się jakoś zejść na dół, czy tylko ja nie wiem o tym? <laughs> Nie no, chyba się nie da po prostu, dobra, słabo trochę. Dobra, Ignacy napisał do mnie, ja cię kocham, proszę, dobra, to masz stary, masz miecz Sharpness 1000, proszę bardzo. I zobaczymy od razu, czy go sobie ustawi od razu w EQ tutaj, na początek, bo to jest w sumie mega ciekawe. Stary, dałem ci miecz Sharpness 1000, także stary, no kurde, napiszę jeszcze do niego, że tylko uważaj. Fajne 1000, dobra, też się skapnął. <laughs> Dobra, to w takim razie musimy dać mu premium case'y. Damy ci stary premium case'iki, premium case zenciak 5, proszę bardzo. Masz tu 5 premium case'ów. No i chyba to by było na tyle z tego odcinka. Także jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Wbijajcie zethc, bo to jest mega ważne.